Cześć, szczęść Boże. Witam Cię w niedzielę Zmartwychwstania, czyli w święta wielkanocne. Najweselsze święta naszej wiary i najważniejsze święta naszej wiary. No właśnie, to z tym szczęściem, z tą radością. Czasami te ludzkie sprawy różne nas przytłaczają. Nieraz przez niektóre smutki, niektóre problemy nie potrafimy nawet normalnie funkcjonować. A co dopiero cieszyć się życiem. Ja naprawdę to rozumiem. Jednak chrześcijanin patrzy przede wszystkim nie na to, co jest tutaj na ziemi. Te problemy wszystkie nasze, to one są tylko tutaj, na tym świecie, w tym życiu. A chrześcijanin patrzy dalej, szuka dalej, sięga, gdzie wzrok nie sięga. Bo dla nas najważniejsze jest to, co będzie po śmierci. I po śmierci Jezus Chrystus załatwi nam życie wieczne, bo zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! Ja wiem, że czasami może nam się nawet świat zawalić. Ktoś bliski nas zostawi albo zdradzi, albo w pracy coś nie tak, czy na studiach, czy przyjaźń jakaś się rozpadła, czy w rodzinie coś się dzieje złego. I ja nie mówię, że te wszystkie rzeczy są niczym, że są trywialne i nie ma co się tym przejmować. Jednak dla nas najważniejsze jest to, że po śmierci czeka nas wieczna radość. Po śmierci czeka nas niebo. Po śmierci czeka nas totalny brak smutku, totalny brak rozpaczy, totalny brak żalu. I warto, mając tę perspektywę, iść przez te życie. Bo nieważne jak ciężko tutaj będzie, to celem jest to życie po śmierci. Celem jest to, co nie przemija. Te wszystkie nasze problemy, nieważne jak poważne i ciężkie i jak bardzo dobijające by nie były, to one kiedyś w końcu przeminą. A życie wieczne i radość w tym życiu wiecznym, no właśnie będzie wieczna. Nie chcę ci przekazać teraz, że a się nie martw, jakoś to będzie, idź pobiegaj. Ale chcę tobie przekazać inną perspektywę, że to, że teraz ci się ten świat zawalił, to niech będzie zawalony nawet, bo twoje prawdziwe życie zacznie się po śmierci. Więc dziękujmy Panu i chwalmy Pana za to, że zmartwychwstał, za to, że zwalczył śmierć. Dla nas, dla Ciebie i dla mnie. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania z dzwoneczkiem, udostępniania i do usłyszenia za tydzień. Z Bogiem. Cześć. Pa, alleluja!